Siemanko wszystkim. Dzisiejsza nasza ofiara to silnik Hondy GX160 cm. No niestety wyzionął ducha. Mianowicie zatarł się ze starości. Tłoki pierścienia już nie wchodzą w grę, ponieważ jest zniszczony cylinder. A jak wiemy, cylinder jest tutaj niewymienialny. Chyba że cały korpus silnika. Koszt remontu takiego silnika jest to 1200 zł. Mija się to z celem. Otóż koszt nowego silnika to jest 1550 zł. I tu nasza kolejna ofiara, która wytrzyma znów ze 2 lata. Jedną wymianę tłoka i pierścieni. I oczywiście padnie, bo pracuje w ciężkich warunkach przy zagęszczarce. 2 lata i firma, która używa teoretycznie codziennie taki sprzęt i umiera. Zaraz go odpalimy, bo to nówka Hondy. No fajnie, fajnie, nowy silniczek. Ale już niestety jest to wersja gorsza. No, było QX4, to jest lepszy, produkowany jeszcze na Tajwanie. A te są już produkowane w Chinach. Spasowanie elementów jest już gorsze. Niby Honda, ale już tak nie wygląda. Kolejna sprawa, oszczędzanie na elementach. Sami zobaczycie, już nawet nie są oryginalne filtry Hondy. Kolejne. Kiedyś były sitka, teraz ich nie ma. Fajnie na łańcuszku było zrobione. Teraz już taka lipa. Co mogę powiedzieć? Jest coraz gorzej. Motoryzacja umiera. Zaraz go zalejemy benzynką i zobaczymy, jak odpali.